W tym materiale przedstawię Ci kluczowe aspekty w żywieniu piskląt kur. Dowiesz się, czym ja karmię swoje nowe pokolenie i jak proste i tanie jest przygotowanie takiej mieszanki nawet dla jednodniowych ptaków. Ja jestem Dejtu i zapraszam Cię do oglądania.
Okej, moi drodzy, jak widzicie, tutaj mam cztery piękne pisklaczki, wszystkie czarne, wszystkie jarzębulki. Są już one tutaj dość duże, ponieważ no mają z miesiąc. Nagrywam to w różnych porach. Tutaj mamy kwokę, Światosławę. I co? Żeby wam dobrze rosły, to w pierwszych dniach życia będziecie musieli potrzebować specjalnego dla nich jedzenia. A moją propozycję poznacie właśnie za chwilę. Najpierw sobie pomówmy, co my tutaj mamy. Mamy oczywiście jajko. Jajko ugotowane na twardo. Głównie chodzi nam tutaj o żółtko, lecz białka też możemy trochę dać. Dałem jeszcze pokrzywy, ponieważ pokrzywa jest, jak wiecie albo nie wiecie, bardzo zdrowa. Nie tylko dla kur, ale też dla ludzi. Mamy jeszcze trochę twarogu, takiego naturalnego, oraz zdecydowałem się także dodać trochę ryżu, bo miałem ugotowany, oraz skorupki od jajek, ale je trzeba pognieść, żeby nie zaszkodziły pisklętom. Mają tutaj naprawdę rację bytu. Jednym z głównych składników jest kasza jaglana i ją bez problemu pisklaki jedzą. I zaraz to wszystko zmieszamy i możemy już spokojnie taką wersję im dawać.
Podczas kiedy ja przygotowuję pokarm, pozwól, że przedstawię Ci kluczowe aspekty w żywieniu piskląt. Warto to poruszyć, bo może sam znajdziesz ciekawe urozmaicenie diety dla swoich ptaków. Przede wszystkim staraj się podawać jedzenie posiekane drobno, ale nie aż do całkowitego rozkładu. Twarde, ale małe ziarna roślin też będą dobrym rozwiązaniem. Jeśli chciałbyś żywić je trawą, możesz to robić, lecz postaraj się ją rozdrabniać, tak by nie była zbyt ciężka do połknięcia i strawienia przez młody organizm ptaka. Ważne jest także, by dawać im jedzenie w dużo mniejszych ilościach niż dla dorosłych kur, ale to chyba oczywiste. Te ptaki są wszystkożerne, lecz z pisklętami lepiej obchodzić się ostrożnie i nie karmić ich dosłownie wszystkim, co zostanie na stole.
A teraz, skoro mamy już jedzenie, to czas dać jeść. I już zaraz to robimy. Poproszę bardzo. Kwoka już je, woła wszystkie pisklaczki. Jeszcze dam troszkę jedzonka, co daję zazwyczaj kurom, żeby kwoka trochę się najadła, bo jak wiecie, ona może się nie najeść. To jest tylko miejsce tymczasowe. Normalnie bym mi dawał to w jakieś miseczki, albo chociaż nawet pokrywki od słoika, ale ona to wywala, uwierzcie mi. Totalnie nie szanuję. No i widzicie, kopie, czasami kopnie pisklaczka, ale na szczęście one mają jeszcze elastyczne kości i nic im się nie powinno za bardzo dziać, jak je kopnie. Ten widzicie już ma takie, takie skrzydełka. Będzie trzeba sprawdzić, czy to kogut, czy kura, ale to jeszcze nie teraz, bo teraz jest jeszcze wczesna godzina. Ta klatka jest tylko przejściowa, żeby po prostu jako młode mogły chwilę tutaj posiedzieć. Ja je oczywiście wypuszczę też na dwór. Możecie jeszcze napisać w komentarzach, co polecacie dać pisklakom. No i widzicie, prawie kopła pisklaka. Jak coś, to one nie chodzą po siatce, tylko po deskach, bo ja tutaj położyłem. No i zasypałem ściółką. I na takim jedzeniu powinny one naprawdę dobrze rosnąć i być zdrowe.
Są jajeczka dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jajek mamy. Jeszcze jedna koleżanka tutaj siedzi. Zaraz wam pokażę. Proszę bardzo, widzicie ją. No i co? Dzisiaj już będziemy kończyli ten odcinek. A co? Teraz żegnamy się z kniazią. Kniazia się nie boi w ogóle, jak ją głaszczę. Tylko czasami się boi, jak robię coś za bardzo chaotycznie. Żegnamy się z innymi kurkami.
A jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzach, ile zebraliśmy jajek, a wtedy masz pewność, że go wyróżnię. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, a żeby być na bieżąco, kliknij dzwonek obok przycisku subskrybuj, który mam nadzieję jest koloru szarego. Ja będę się z wami żegnał i do usłyszenia. Cześć!